Plantujesz bombę! Plantowałeś bombę na spawnie!
<laughs> Co?
<laughs> Zapisuję to. Co?
Jaki ryj, widziałeś, jak to M P dziewięć daje?
No to daję w... Daję to w chuj.
No i tyle.
Noż to kurwa nagram, jak oddało mordą. Tyle kurwa. Brawo.
Jest A.
Idę.
Po mordzie na sajcie, ze scoutem. Skanuj go przez te boksy, maloła w chuj. Brawo. No i side, kurwa, standard. O, jaki ryj.
Jaki <laughs> rej był! Widziałem?
Widziałem.
Ja pierdolę. Jeszcze mnie bije nożem, rozumiesz? Au.
Gość z Free Fire'em z Bizonem człowieku wylatuje na mnie.
No. Nowe kurwa konta. W chuju takie granie mam. I Rusek A F K, pierdolę. Wyłączam po tym meczu to chujowo. Teraz nie widać, jak oni skracają prawą stroną. Tyle.
Czy...
Tyle. Są tu chuje.
Ej, jest w rogu!
Tyle.
Żeś mu dał, o kurwa.
O kurwa mać. <laughs>
Taka mielonka, o jest.
Zamieliło gośćmi.
Żyrze co, bo kasy nie mam.
Awa. Daję flasko taki po kurwie daleki.
Ja też dorzucam.
Dorzucaj. Ej, B!
Ja pierdolę. B chyba bomba. Flash.
Ej, góra jest tam na budynku! Ta, tu, tu niżej na budynku. Patrz! Nie dało się go zabić.
Nie dało, widziałeś to?
M four here. Take M four.
Patrz, broń się świeci jak cheat.
Take, take smoke, bro.
Widzisz to po lewej? Nie, widziałeś, jak się świeciła?
Widziałem.
Thank you, bro. Sheesh! Now that was clean. Now let's go B. Outside.
Jaki bot?
Outside, heaven! No kurwa, cheater mi wszedł! Famasa mastekiem. A masz, drabinę słyszysz. Stój tu. Dobra, A jest. No. Idź.
Sły. Da się to skanować?
Nie. Chyba nie. A. Jest. Mhm. Na... Dwa. Kładzie A.
Dobra, wiem, gdzie są.
Yy, pod outside wychodził. Mhm. Tu. Jeszcze jeden. O! Tyle.
Astaghfirullah al-Azim.
Aleś ubił. <laughs>
Ja cię pierdolę.
Elegancko, elegancko.
Jakie kurwa boty?
Boty.
Ninja rób.
No ninja na defusa, o to mi właśnie chodzi.
Ale co?
<laughs> Na głowie, stanąłem ci na głowie, ja to wrzucę później, ty. A to jest. Outside może.
Dobra, pierdolić, nie puszujemy.
O, outside na B, dawaj to. Aż to nagram to, co się stało przedtem. Są. Młody side. Brawo.
A wszyscy gościu nic nie miał do powiedzenia, chłopie głowę dostał od razu.
To teraz ten, co biegł przed tobą, co zabiłem, to goś taką lichę dostał, że listwa taka, że pff.